Witam wszystkich sympatyków spaceru z Ewą i zapraszam na kolejny spacer. Tym razem postanowiłam zabrać Państwa do Parku Heweliusza, ale zanim tam dojdziemy, należałoby zobaczyć ten obiekt. A jest to obserwatorium astronomiczne mieszczące się w Poznaniu przy ulicy Słonecznej 36.
Dwór, który Państwo widzą, wybudowano w 1880 roku dla bardzo zamożnej chłopskiej rodziny Palaczów. Szczególną estymą cieszył się Maciej Palacz, który był nie tylko sołtysem Górczyna, ale aktywnym działaczem Związku Plebejuszy. Do pierwotnie skromnego budynku dobudowano skrzydło z dwuspadowym dachem. Po odzyskaniu niepodległości obiekt przekazano na potrzeby Wszechnicy Piastowskiej. Wtedy też podwyższono wieżę i umieszczono kopułę obserwacyjną. W okresie międzywojennym prowadzono tu systematyczne obserwacje pozycji gwiazd, komet i planetoid. W 1929 roku zainstalowano refraktor i dla niego obok dworu wybudowano specjalny pawilon z obrotową kopułą o średnicy 5 metrów. Działania wojenne nie poczyniły większych szkód, więc już w 1945 roku powrócono do obserwacji nieba. Astronomowie Jerzy Dobrzycki i Andrzej Kwiek w 1949 roku odkryli planetoidę Poznania, która okrąża Słońce w ciągu 5 lat i 171 dni. Opuszczając teren Uniwersytetu Poznańskiego, dodać muszę, że pierwsze obserwatorium astronomiczne założył w Poznaniu w latach 60. XVIII wieku ksiądz Józef Rogaliński, matematyk, fizyk i astronom.
Jesteśmy teraz w parku Jana Heweliusza, który niejako jest kontynuatorem miejsca, w którym przed chwilą byliśmy, a mianowicie Obserwatorium Astronomicznego. Park wciśnięty jest między ulice Jana Palacza, Heweliusza i Słoneczną. Park ma 4 hektary, a miejsce jest szczególne.
W przeszłości była tu jedna z większych inwestycji nazistowskich Niemiec. W 1942 roku postawiono 40 baraków. Każdy barak nosił nazwę jednego niemieckiego miasta, a całość stanowiła obszerny kompleks hotelowy zwany Ausstellungsdorf. Goście pomimo wojny mogli korzystać z rozrywek, na przykład z kręgielni lub z dancingów w restauracji Złoty Kłos.
W 1943 roku uruchomiono też pocztę, ale po wojnie teren został ogrodzony przez NKWD i powstał tu obóz dla Volksdeutschów i żołnierzy Armii Krajowej. Po likwidacji obozu w barakach zamieszkali pracownicy zakładów Cegielskiego. Wkrótce większość obiektów przejęły Międzynarodowe Targi Poznańskie na bazę hotelową dla gości targowych, a restaurację i cały teren nazwano Gospodą Targową. Dzięki działaniom księdza Aleksandra Woźnego budynek restauracyjny przekształcono na kościół pod wezwaniem świętego Jana Kantego. Budowę obecnej świątyni rozpoczęto w 1978 roku, a ukończono 10 lat później. Baraki natomiast zaadaptowano na akademiki i mieszkania dla mniej zamożnych mieszkańców. W 2007 roku baraki rozebrano i powstało tu nowe osiedle mieszkaniowe, wewnątrz którego znajduje się park Jana Heweliusza. Jan Heweliusz nie miał powiązań z Poznaniem, ale jak wcześniej wspomniałam, ze względu na bliskość obserwatorium, park upamiętniono jego imieniem. Jan Heweliusz pochodził z zamożnej rodziny piwowarów, my jednak kojarzymy go jako wybitnego XVII-wiecznego gdańskiego astronoma. Rozgłos i uznanie europejskich kręgów naukowych przyniosła mu książka Selenografia, czyli opis Księżyca. Śmierć przerwała Heweliuszowi pracę nad katalogiem gwiazd. Dzieło jego życia dokończyła Elżbieta, wdowa po astronomie, wydając książkę Zwiastun astronomii. Opisano w tej książce pozycję prawie 2000 stałych gwiazd. Pod koniec 2020 roku w parku ustawiono rzeźby nawiązujące tematycznie do astronomii, którą szczególnie ukochał patron parku. Oto Heweliusz, wypatrujący gwiazd. Był zwolennikiem kopernikańskiego systemu heliocentrycznego. Nie mogło więc zabraknąć w tym miejscu samego Mikołaja Kopernika. Na starych, obumarłych pniach drzew rzeźbiarz Krzysztof Wiza wyczarował Małego Księcia, bohatera filozoficznej opowieści, której autorem jest Antoine de Saint-Exupéry. Mały książę przemierzał wiele planet w poszukiwaniu miłości. Wśród rzeźb dostrzegamy owianą legendami postać pana Twardowskiego, pierwszego polskiego zdobywcy kosmosu. Na Księżyc wybrał się na kogucie. Całości tej wyjątkowej galerii dopełniają inne rzeźby, które mogą pełnić funkcję ławek. Warto wiedzieć, że wszystkie rzeźby wykonano przy użyciu piły łańcuchowej, a drzewa odzyskały drugie życie. Spacerując wzdłuż białej pergoli w kierunku żwirowiska z głazami, trawami i bylinami symbolizującymi mgławicę, należy koniecznie zatrzymać się przy zegarze analematycznym. Jest to rodzaj zegara słonecznego, w którym funkcję wskazówki rzucającej cień pełni osoba stojąca w oznaczonym miejscu. Tarcza zegara ma kształt fragmentu elipsy.
Dla wypoczywających przygotowano też inne atrakcje, np. ogródek zielarski, zewnętrzną siłownię, plac zabaw dla dzieci młodszych i starszych oraz wybieg z torem przeszkód dla naszych czworonożnych przyjaciół. Sercem parku Heweliusza jest pergola i plac z układem słonecznym, od którego rozchodzą się aleje, swoim kształtem częściowo nawiązujące do orbit Układu Słonecznego. Jednym słowem park pełni funkcję rekreacyjną i edukacyjną z zakresu astronomii i kosmosu, o czym świadczą tablice informacyjne. Jeśli Państwo preferują relaks na świeżym powietrzu, niezależnie od pory roku, wizyta na poznańskiej Hewelii będzie zapewne doskonałym wyborem.
I w tym miejscu kończę swój przewodnicki spacer po parku Heweliusza i zapraszam na kolejne moje spacery i obiecuję, że na pewno czas nie będzie dla Państwa stracony.